Znane są już wyniki z ponad 99% krajowych komisji i rezultat nie napawa mnie optymizmem, delikatnie mówiąc. Nie chodzi nawet o wygraną PiSu i to, że będzie nas dymać od tyłu w różnych konfiguracjach przez kolejne 4 lata, ani wynik innych mainstreamowych komitetów, bo to było pewną oczywistością, czystą formalnością, której można się było spodziewać bez złudzeń. Poza tym te partie są dla mnie zupełnie przezroczyste i bezideowe. Mnie natomiast jako wolnościowca interesuje coś z grubsza innego, czyli szurfederacja, która sprzeniewierza, kompromituje i zaprzepaszcza idee oraz nadzieje członków od pokoleń. Nie tylko poprzez zgubne mariaże z nacjonalistami, ale szereg innych wykroczeń. Dziwię się, że po tylu latach dzieciaki nadal łapią się w te same sidła, z których potem wyrastają. Najwidoczniej niektórzy z nich przez ostatnie 4 lata otrzymali dowody osobiste. Robią kurtyzanę ze wszystkiego, co mi bliskie, cenne i o co walczę od lat, tworząc konotację wolności gospodarczej z zamordystami, szurami i leśnymi dziadkami. Nazwijcie to bólem duszy, czy jak wam wygodniej. Dla mnie to konsekwencja w postępowaniu, bo moja moralność ma charakter absolutny i nie uznaję zgniłych kompromisów ani wykorzystywania metod politycznych opartych na przymusie i partyjnych przepychanek. Musiałbym wówczas stać się hipokrytą. Oni się niczym nie różnią od reszty polityków. Już wkrótce udowodnią, że sami są takimi samymi złodziejami. Już poza Sejmem przeżerali subwencje, organizowali śmieszne happeningi i tym podobne. Dla mnie to cyrk i szopka. PiS ich nie potrzebuje i nie będą w stanie go powstrzymać, bo sami są spluralizowani i podzieleni. Wątpię, że ktoś pokusi się o koalicję z nimi, bo byliby bardzo niewygodnym partnerem. Można przeforsować wiele ustaw, nie pytając o zdanie kilkunastu posłów, którzy zaczną grozić palcem w bucie. Nikt nie musi się z nimi liczyć. Nie obchodzi mnie, czy noga, która będzie trzymać mi but na gardle, jest prawa, czy lewa i czy numer tego buta jest mniejszy, czy większy. To nie jest miejsce na śmieszkowanie, ale poważna sprawa. Rządzenie nie polega na memach i trollowaniu, ale niektórzy zdają się tego nie rozumieć. Wygląda na to, że oto stało się niemożliwe i wszelkie przewidywania nie znalazły potwierdzenia w praktyce. Sejm dziewiątej kadencji to będzie prawdziwy dramat.
Pełen taniego populizmu, kolejnych afer, demagogii i zażartych wojen ideologicznych. Zapowiada się zupełny brak merytoryczności i kultury osobistej. Skapitulował przede wszystkim rozum, przegrała wolność nas wszystkich. Jakimś cudem postanowiono postawić na szurfederatów, zapewniając im kilkanaście mandatów przy około 6% poparciu, podczas gdy obstawiałem wcześniej maksymalnie granicę 3 do 4. Ze skruchą przyznaję, że przegrałem wiele zakładów z moimi widzami i najprawdopodobniej będę musiał zjeść własną czapkę, której nie posiadam. Staną naprzeciwko siebie skrajne siły Zoidberga i Korwina, które zetrą się w politycznym koloseum. Oto pierwszy raz od 1991 roku, po 28 latach niebytu, cyborg Ozjasz Goldberg powróci do Sejmu, by zrobić tam cyrk i burdel na kółkach, jakby już nie był wystarczający. Prawdę powiedziawszy, nie życzyłem takiego losu żadnemu obywatelowi. Obrót spraw zaskoczył z pewnością wielu analityków tej sceny, włącznie ze mną. Ciężko będzie przeżyć taką nawałnicę szurokratów. Jedynym pocieszeniem jest to, że ta banda jest spluralizowana i heterogeniczna. Wybitnie rozproszona jak mydło i powidło od sasa do lasa. I nie ma żadnej dyscypliny partyjnej, dlatego nie będzie głosować jednakowo. Wątpię, żeby PiS potrzebował ich jako przystawki do koalicji, bo i bez tego zapewni sobie wymaganą większość, dlatego zostaną prędko przekrzyczeni na sejmowych mównicach. Kolejny raz wybrzmiewają prorocze słowa Zbigniewa Stonogi, to jest dramat. Bo w istocie lepiej dobranymi słowami się obecnego stanu rzeczy nazwać nie da. Ten wieszcz przewidział, że kukle nas będą swędziały z bólu. I już zaczynają. Przynajmniej trochę się pośmiejemy z tych cyrkowych sztuczek, jakie przygotował dla nas stetryczały dziadek z demencją i Alzheimerem, ale będzie to raczej śmiech przez łzy i memy. Szczerze mówiąc, taki układ sił przeraża mnie bardziej niż zwycięstwo PiSu. Dlatego najwyższy czas na emigrację, czas wyjeżdżać z tego kraju. Wizerunek wolności sromotnie upada pod krzyżem własnej indolencji. Nie udało się utrzymać z dala od koryta, więc już wkrótce odczujemy ciężar wstydu na plecach. Po tylu porażkach z rzędu trzeba uderzyć się w pierś i posypać głowy popiołem. Po prawie 3 dekadach słynna klątwa Ozjasza się wypaliła i straciła moc jego popularna wymówka o tajemniczym spisku z Magdalenki, który rzekomo miał ustalić, że prawica nigdy nie może dojść do władzy w Polsce. Nie będzie się mógł dłużej zasłaniać tą formułką. Niektórzy zakrzykną teraz z dumą, a nie mówiłem? I będą się puszyć niczym pawie.
Ale po owocach ich poznacie. Teraz kuce nie będą miały już wymówek. Zostaną brutalnie zweryfikowani i rozliczeni. Będziemy patrzeć im na ręce od oświadczeń majątkowych przez weryfikację postulatów w praktyce. Zobaczymy, ile warty jest ten wasz koń trojański, który miałby wprowadzić liberalne zmiany, rozbijając system od środka. Jestem niemal pewien, że zacznie się zrzucanie winy na wolę polityczną i na układ sił, który sprzężony nie pozwala im nic przeforsować i trzeba być na to gotowym. Ciekawe, czy już na pierwszych posiedzeniach będzie wspomniane nazwisko pewnego austriackiego akwarelisty. Ta łyżka dziegciu w beczce miodu nas pogrąży wizerunkowo. Wolność tym bardziej kojarzona będzie z oszołomami już w mainstreamowych mediach publicznych. Praca na rzecz popularyzacji wolnego rynku zostanie niestety zaprzepaszczona m.in. przez mariaż z nacjonalistami. Ta mieszanka grozi potężnym wybuchem. Ponownie tak zwani wolnościowcy będą żarli i żyli niczym rurkowce z naszych w pocie czoła zarobionych podatków, otrzymując pensje poselskie łącznej wysokości od 8 do 10 tysięcy brutto podstawowego uposażenia, 2 do 2,5 tysiąca brutto diety poselskiej oraz dodatków funkcyjnych, a także ryczałt na prowadzenie biur poselskich w wysokości około 11 tysięcy złotych miesięcznie. Zapowiada się pasożytnictwo par excellence. Postanowiłem również opuścić grupę dyskusyjną Nieprzyjaciół Niewoli, dawnych przyjaciół wolności. Niestety powyborczy szał na Szurfederację udzielił się tamtejszym kryptokorwinistom. Poczułem się jak w roku 2010, kiedy sam zaczynałem swoją przygodę na forum fana sympatyków. Jesteś przeciwko jedynie słusznej partii i zostaniesz natychmiast nazwany lewakiem, wysłany na tak zwaną jebawkę, skazany na wyjazd z kraju, życzą ci śmierci, każą głosować na lewicę, sick. Jakby istniała tylko dychotomia albo albo, zlustrowany zostaje twój profil, oceniona nawet twoja fizjonomia i aparycja, poleci w twoim kierunku 1000 zwrotów ad personam. Ci ludzie to niebezpieczni fanatycy, trwający w syndromie oblężonej twierdzy. Już to wielokrotnie powtarzałem. Niestety przejęli tę grupę, znacząco zaniżając jej poziom. A już dawno powinni zostać zbanowani jak jeden mąż i to nie za same poglądy, ale ich skrajnie sekciarski wydźwięk niedopuszczający krytyki. To hipokryci, bo zazwyczaj wszyscy się z nich śmiali i szydzili, ale kiedy wygrywali ją, to nagle nastroje obracają się o 180 stopni w sympatię. Środowisko wolnościowe nigdy się nie rozwinie, dopóki kategorycznie nie odrzuci korwinizmu i nie potępi jego nestora. Ilość nie idzie w parze z jakością. Mam nadzieję, że ta śmieszna gromadka zostanie prędko zweryfikowana, a kuce? Będą kucać, nawet gdyby król przejechał na pasach ciężarną zakonnicę. Bardzo dziękuję.